Otwieram Elite Trainer Boxa z Journey Together, w którym znajdziemy przewodnik po dodatku z listą kart, które możemy w nim znaleźć, kartę promocyjną z N-em i Zoruą, spakowaną razem z przekładkami do kart, karty energii, koszulki z N-em i Zoroarkiem, kości i znaczniki dla graczy oraz najważniejsze, czyli 9 boosterów z Journey Together. Co prawda sprawy nieco się pokomplikowały i ostatecznie otworzyłem ich nieco więcej, ale do tego jeszcze dojdziemy. Korzystając jeszcze z okazji, chciałbym Wam podziękować za pierwsze 500 obserwacji na TikToku i 600 subów na YouTubie, a także za każde zamówienie złożone w naszym sklepie. Także dzięki za wsparcie i motywację do dalszych nagrywek. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo przyjemnie otwiera mi się ten dodatek. Trochę zmęczyłem się już otwieraniem maski i jakoś nie czułem tych Master Balli i Pokeballi w Prismatic Evolution. Więc taki Journey Together, w którym wracają i erki, jest dla mnie jakimś tam przyjemnym odświeżeniem swojej pokemonowej zajawki. I o ile trenerzy z Heatwave Arena nieco bardziej mi siedzą, to ci tutaj też są całkiem spoko, a na dodatek mamy tutaj potężną kartę z Salamancem, który jest dla mnie chase kartą tego setu. Ostatnio zacząłem też otwierać nieco więcej japońskich kart, przez co strasznie irytuje mnie jakość wykonania angielskich. Nawet te karty promocyjne, które niby są sealed, mają na sobie pełno whiteningu, czyli tych białych kropek, czy tam zadarć na rogach. A jeśli już nie wyglądają, jakby ktoś wyciągnął je z tylnej kieszeni spodni, to ich centering pozostawia sporo do życzenia. Ewidentnie fabryki w Japonii mają lepszy dział kontroli jakości i mam nadzieję, że angielskie karty kiedyś temu dorównają. Jak widzicie, jeśli chodzi o dropy, to trafiłem dwa EX-y, jedną Illustration Rare'kę Noibata, którą wyciągnąłem już wcześniej, i Full Arta smoczej trenerki Iris. Więc coś tam trafiłem, ale raczej nie jest to boski etebek. Tak więc miałem na półce odłożonych jeszcze kilka boosterów, więc postanowiłem je dorzucić do tego filmu. I jak to mówią ludzie, którzy twierdzą, że nie są uzależnieni od hazardu, następny na pewno odda. A że ja też nie jestem uzależniony, postanowiłem to sprawdzić. Przyspieszmy nieco sprawę i może przyciście trochę dźwięk, bo będzie też live reakcja na drop. Jej, trafiłem to! Clefairy EX trafiłem, najdroższą kartę. Jak widzicie, może z żabą z maszkarady średnio mi idzie, ale tutaj zupełnie się na to nie nastawiałem i trafiłem najdroższą kartę z tego setu. Może w tym tkwi sekret. W każdym razie luźne boosterki oddały i z 5 boosterów wypadły mi dwie IR-ki i jedna special IR-ka. Muszę sprawdzić półkę, czy nie ma ich tam przypadkiem więcej. A tymczasem miłego dnia i do następnego.